Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku spróbuję wygrać mecz na Mega Drafcie w Clash Royale, grając tylko, tylko i wyłącznie pieprzonymi spelami. Więc zaczynamy, zobaczmy, jak to wyjdzie. E, I zobaczmy, jakiego dropa dostaniemy na początek. Oczywiście zapewne nie dostanę ośmiu speli, ale będę ich brał najwięcej, jak tylko mogę, najdłużej, aż tylko się da, wiadomo. E, Więc moją techniką będzie zabierać mu jak najlepsze spele od początku. E, Więc mam nadzieję, że on teraz nie weźmie dwóch, e, ale weźmie Fireballa. Niestety już mi zabrał. Tak, ja właśnie muszę chyba od początku zabierać. Nie, proszę, żeby teraz nie wziął drugiego spela. E, Ale wziął drugiego spela, no kurde, co za zasraniec się trafił na początek, nie? Ale pokażę mu, że e, tutaj mistrzem spelowym jestem ja i biorę delivery, które będzie kluczowe. Kluczowe, przysięgam, jak nie dostaniemy żadnego delivery, to będziemy w takiej dupie. E, Co teraz jeszcze muszę wziąć na pewno? Na pewno Zapa. Ale czy są tutaj jakieś inne spele albo jakieś spelopodobne rzeczy, e, które mogę wziąć? Więc Zap na pewno. <laughs> Więc on już pewnie ma laga, czemu ja gram czterema spelami. Ale jaka jest następna najbardziej spelowa rzecz? No, e, do dalszych rozważań będzie nam potrzebne, muszę wziąć Fire Spirita, nie? Bo nie wiem, co innego można wziąć. E, Myślę o Goblin Drillu, bo chyba to jest traktowane jako spell. W sensie to nie jest spell, ale wiecie, coś takiego, takich, co można postawić na wieży. Ma to jakiś sens dla was? Nie wiem. E, Jakby, jak jest jakaś lepsza karta, którą uważacie, żebym powinien e, wziąć e, zamiast tego. No zabrał mi dwa spele, kurde, to muszę wziąć Drilla. E, I teraz zastanawiam się, co jeszcze. E, może jakąś budowlę? E, chociaż Graveyard jest też takim trochę spelem, bo można go postawić na wieży. E, nie wiem, czy to dobry pomysł, że ja to wziąłem. Mogłem znaleźć jakąś lepszą wymówkę dla siebie, żeby wziąć coś bardziej korzystnego, ale chcę, żeby ten challenge był jak najbardziej legitny. No i jaka ostatnia rzecz? Jaka ostatnia rzecz? Nie będziemy mieć żadnej budowli. No drill jest taką trochę budowlą, ale chyba wezmę Goblinsteina, bo wiecie, jak ma to ability, to to jest jak taki trochę spell, nie? To będzie nasz jedyny taki trup. E, oczywiście wie co, wiecie o co chodzi. Ground card, e, taka, która chodzi po ziemi. E, więc to nasza jedyna nadzieja. Będziemy musieli do niej cyclować, no ale wziąłem najwięcej spelli, jak tylko się dało. Jakby był jeszcze Lightning Rocket, nie wiadomo co, e, to bym zapewne też go wziął. E, powinienem to pewnie zroketować, ale ciul, zrobimy to w taki sposób. E, gramy na spokojnie. E, puszczam tutaj Goblinsteina tak. E, i zobaczymy, co z tego wyniknie. Nie mam zielonego pojęcia, co może z tego wyniknąć. Nie będę roketował Boss Bandit, bo to się nigdy nie kończy dobrze. Graveyardzik o tak o postawiony klasycznie. O kurde, tu miałem zrobić tak, że wieża się sfokusowała na... Dobra, mam przerąbane, nie? Mam przerąbane, nie mam zielonego pojęcia, jak ja to wybronię. Delivery. Proszę, nie no, upadnie, jak już ona będzie na wieży. Ja pierdzielę, dobra, jesteśmy w dupie, co ja trafiłem na początek, nie? Przysięgam, branie najdroższych rzeczy, ani najtańszych było chyba lepsze niż e, to, bo to już jest takie trochę ograniczenie do naprawdę słabych rzeczy, mega. Czy to jest Three Crown, którego właśnie w tym momencie prawdopodobnie dostaję? Możliwe, ale wiadomo, zawsze jest szansa na comeback, więc nie poddajemy się. No dlaczego ty to robisz mi, mordeczko, dlaczego?
Dlaczego mi to robisz? Dobra, wystaje Defensive Graveyard. E, wiem, że to najlepsze zagranie, jakie chyba mogłem zrobić, nie? Ale muszę to z- o- zrobić w taki sposób, bo inaczej to, to, to nie wyjdzie po prostu, no do cholery jasnej. E, I to już chyba nie wyszło, bo ten Hog Rider, no nic takiego nie mam nawet, no. To G G, pozdro, świetny początek. No to mega, co mamy tym razem? Jakiego mu spela zabrać na początek? E, widzę, że mamy ich chyba więcej. Mam nadzieję, że... O Boże, no dlaczego mi zabrał coś, co chciałem wziąć w pierwszej kolejności? Nie, to jest największy dramat, jaki przeżywamy na świecie. Nie, dobra, robimy tak, że biorę spele, a później karty, które mogą mi pomóc w tym challenge'u. Serio, bo to inaczej jest za trudne. Na Mega Drafcie to jest tak losowe, że to jest po prostu hit, nie? E, I co jeszcze? Poisona wezmę. Na dobry początek. Wątpię, że on weźmie jeszcze jakiegoś spela, a już jakiego, to jakiego? Pewnie Barbarian Barrel, ale mam nadzieję, że nie weźmie. E, że pomyśli, że już wziąłem swoje i zostawię. No w sensie na Mega Drafcie jest dobrą taktyką branie speli na początek, bo one są decydujące. Jeśli do jakiegoś jesteś przyzwyczajony, to ciężko by ci było grać innym. Ale najbardziej mnie przeraża to, że moje dwa następne piki to jest Void i Barbarian Barrel, nie? Z tego co widzę, słuchajcie, tu mamy... Ja pierdzielę, dobrze, że w tym meczu, zobaczcie to, dobrze, że w tym meczu nie robię challenge'u, yy, że tylko najtańsze karty biorę, bo jak widzicie, bym miał Electro Spirita, Ice Spirita, Hill Spirita i Fire Spirita. To jest najbardziej porąbana rzecz, jaką widziałem kiedykolwiek. E, a teraz najbardziej mnie przeraża to, że naszym następnym e, pikiem jest pieprzony e, Goblin Curse. Co wezmę poza nim? Coś kurde sensownego. Spele są jasno określone, jak jakaś karta jest spelem, to ją jest albo nie jest. Nie będę brał kurna jakiegoś graveyarda, tylko coś, co może mi realnie pomóc. Co to może być? Na pewno krzak. Krzak jest sensowną, myślę, rzeczą do pomocy. Na pewno jakaś budowla. E, co może być budowlą, która może mi pomóc. E, nie, muszę wziąć jeszcze kursa. Inaczej jesteśmy w dupie. E, jaka budowla może mi pomóc najbardziej? Goblin Chatka czy Kanon? Chyba Goblin Chatka, szczerze mówiąc. Nic innego tutaj sensownego nie widzę. E, Jakie mogą być moje dwa następne piki? Zastanawiam się nad Royal Recruitsami, bo one trochę mogą wykierować mi defensywę. Wykierować albo właśnie e, zepsuć. A co do ofensywy? Zastanawiam się pomiędzy krzakiem. E, nie no, krzaka wezmę. I teraz błagam cię, nie zabierz mi Royal Delivery. W sensie Royal Recruitsów, Boże, my, mylę ciągle te dwie nazwy pieprzone. E, ale bierzemy rekruty, dokładnie tak zostaną przez nas zrekrutowane. E, I zobaczę sobie, jak poradzę se tym deckiem. E, Skill Spell Cycle, kurde. E, I zobaczmy, jak to wejdzie. Good luck, mordeczko, good luck. E, Stawiamy Barbarian Barrel, może coś spredictionujemy, a może nie. Goblinki od razu się respią, bardzo dobrze. Fantastycznie, nie no.
Nie gadaj. Powiedz, że trolujesz. Czemu ona poszła na wieżę? No Boże, już jesteśmy w takiej dupie, nie? Arrowsy, właśnie, właśnie. Musimy bejtować go na te arrowsy. Muszę loga puścić, bo nie mam co, kurde. Okej, rekrutki. Rekrutki, małe siurki. Tak to brzmi. Dobrze, że nie było connection. E, tutaj możemy jakiś prediction zrobić, nie wiem. E, on chyba nie zdaje się przejmować tym, e, co tutaj się dzieje na jego prawej stronie. No i w sumie Sigma. Jak on to tak wybronił? Nie wiem, ale ja tam stawiam krzaka ofensywnego. Mam nadzieję, że on teraz nie ma już kolejnych arrowsów. Chociaż pewnie ma. Jest szansa, że on je zmisuje. Okej. Wystawił dwie rzeczy naraz na nie. Czy to dobre zagranie? Nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia. Ale czy to mi wybroni te? Tak niekoniecznie. Może trochę. Ale jak widać nie do końca. Czy on ma coś, na, na co mogę zużyć Goblin Curse'a? Nie wiem, choć się domyślam. Goblin Curse to jest jednak takie gówno, przysięgam, wiadomo, można z tym odwalić jakieś kilka śmiesznych akcji, ale, ale bez przesady. Proszę, nie daszuj bandytka, nie daszuj. Oczywiście, że zdaszowała, kocham życie, uwielbiam wręcz. E, I co ja mogę teraz zrobić? E, Voida postawić. E, Suspicious Busha, tak? Suspicious oczywiście. Inferno Tower. To bardzo ciekawe rozwiązanie, mój drogi koleżko. E, nie mam co stawiać do cholery, no. Co ja mogę zrobić? Cóż ja mogę począć? E, loga, loga, tak? Bo on sobie myśli, że takim pushem mnie rozwali, tak? To się powiem, ci powiem, że się mylisz. Ostro, mordeczko. Okej, on ma jakiegoś Inferno Towera? Nie, zmarnowałem Voida na pieprzoną jedną archerkę, nie? To jest hit. To jest po prostu hit. Splitujemy tak o rekrutsy. Mam nadzieję, że nie wystawi teraz Battle Rama. Albo wystawi tutaj Minera i w tym momencie przegrałem swój mecz. Świetnie, świetnie, świetnie. Chociaż nie, no zawsze jeszcze są jakieś szanse, nie? Na przykład o tak o, wystawimy. Poisonik tak. Chyba że on to zarosuje, to wtedy już nie ma szans. No dobra, wyglądało to na pewno lepiej niż w pierwszym meczu, gdyż nie dostaliśmy Tri-Crowna. Ale i tak jeszcze dużo brakuje do szczęścia. Kolejna próba, a jeśli dotrwałeś do tego momentu, to ja koniecznie bardzo, ale to bardzo cię proszę, drogi widzu, żebyś w tym momencie zostawił subika z łapką w górę i podbił ten filmik, bo jest taka opcja, którą YouTube ostatnio dodał, którą bardzo bym prosił ci, żebyś kliknął. O Boże, oczywiście, że on bierze loga na początek, no nie wierzę w to. Mm, najlepsze spele sobie bierze dla siebie lamusek. Więc ja biorę Rocketa i ja biorę, chociaż pewnie Fireballa powinienem wziąć, on mi teraz go weźmie i będę w dupie. Chociaż może powinienem się cieszyć, nie? Będę miał więcej kart do wyboru. Proszę, weź kursa. Weź Goblin Kursa, mordeczko. Byłbym w niebo wzięty.
O nie, zabrał mi krzaka! Ale jesteśmy w dupie. Dobra, muszę wziąć to i Earthquake'a. E, I mamy teraz ptak przez ranę. A wracając do tematu, jeszcze weź wbij na mojego serwera Discord, Szczupi Gang się nazywa, mają ponad trzysta osób i moim celem jest stworzyć największe polskie community w Clash Royale. Więc żebyście tam wbili, pisali o swoich osiągnięciach, co jest tak, co jest nie tak i weźcie w ogóle się tam nad sobą zesrajcie. Czy ja muszę wziąć kursa znowu? O Jezu, tragedia. Tragedia. No i jaki building do obrony? E, chyba najlepszy będzie ponownie Goblin Hut, tak zupełnie obiektywnie. I szczerze, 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 nie wiem, który raz to powtórzyłem, wybaczcie to, ale chyba rzeczą, którą wezmę, jest Elixir Golem. Nie! Nie, dlaczego on mi to wziął idealnie w momencie, kiedy to powiedziałem? Przysięgam, ja to chciałem wziąć. Nie. Nie, co, jaki jest teraz win condition, które możemy wziąć? Ja pierdzielę. No Hog Riderem mu będę spamować, kurde, ale czym jeszcze? Co jeszcze do obrony? Nie wiem, kurde, chyba Szkieleton Armia, nie? Myślałem nad Wallbreakerserami. E, ale chyba Knighta wezmę do obrony, szczerze. Mamy przesrane. On chyba odczytał e, mój zamiar, mój challenge, jaki mam. I zobaczymy, jak sobie poradzi z moim defensywnym Hog Riderem, w sensie ofensywnym. E, Golden Knightie, Golden Knightie. Co ty odwalasz, mój ty kasztanku? Oczywiście, że ability puścił. I co w tym momencie? E, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Goblin Curse? Nie, czekaj, ja go puściłem w złym momencie, szczerze. E, proszę, żeby to starczyło. Nie, nie zamieniło wszystkich gobliny, no dobra. Czy on wziął Maloga? No właśnie. Tutaj Earthquake tak. Hog Rider tak. Czy on zwastował swoje ability? Nie wiem. Ma kanona, no właśnie. No właśnie, no właśnie. E, więc tutaj nie masz tego ability, ma to ability. To cudownie. To cudownie. Musimy to ponownie rozegrać na kursa, tylko w taki sposób. Czy on już ma z powrotem tego loga? Na pewno ma, prawda? Jakie są nasze szanse? Nie mam zielonego pojęcia, jakie są nasze szanse na wygranie tego. E, Hog Ridera postawię sobie o tako. E, I patrzcie. O nie, Earthquake, Earthquake, proszę, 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 proszę. Proszę, proszę, dobrze. E, I tutaj... Nie, to miało w darta! W darta miało trafić. Dobra, to mamy przerąbane. O, ale mamy przerąbane. Nie, dobra, wyszedł przed szereg, więc nice. E, w miarę. E, Goblin Hut nas może uratować. Zupełnie obiektywnie.
Albo nie, możemy też przez niego przegrać. E, tutaj Goblin Kursik tak owlatuje. Na różowo, proszę. O, ale piękna zamiana wszystkich na goblinsy. Klasa. Oczywiście on jest lamusem i puści loga. Prediction Cannon, dobrze, ale nie trafiłem w wieżę, kurna mać. E, ma to sens, to co robię? Nie wiem, z pewnością nie. Nawet nie walnął. Okej. Musimy zacząć Rocket Cycle, nie? Dobra, tutaj zamieniamy wszystkie o tak o, w ogórasy. E, super. On to oczywiście broni. Do czemu mi dobiera takich spoceńców, kurna, jak ja tylko próbuję zagrać ciężki challenge? Czemu Earthquake nie zabija Darta Gogginsa? Dobra, mamy tak przerąbane, nie? Jesteśmy w takiej dupie. Ja pierdzielę, no dobra, ostatnia próba. Teraz zdecydowanie nie było najbliżej, drugi mecz był najbliższy, ale mam nadzieję, że dostaniemy kogoś słabszego na oponenta, bo na takich jest to oczywiście niemożliwe. I co najważniejsze, mam nadzieję, że nie dostaniemy Goblin pieprzonego Kursa, bo to jest rzecz, która nam przegrywa ten mecz, ale oczywiście jest Goblin Kurs, jak wspaniale cię widzieć. O proszę, jeszcze mamy Freeza! Super, jak dobrze to widzieć. Bierzemy Arrowsa oczywiście, żeby on tego nie zabrał. Mm. I później co? Barbarian Barełkę weźmiemy, bo to jest spell. Czemu on bierze Boost Bandit jako pierwszy pick? Ja się boję tego człowieka. Nie. Dobra, Goblin Barrel e, i jeszcze Barbarian Barrel. Zabrałem mu wszystkie najlepsze spele. Teraz jest szansa, że on mi w końcu jakieś zabierze. Proszę, zabierz mi, zabierz mi Goblin Curse'a. Nie chcę go. Już Freeze będzie lepszy, poważnie. On się zastanawia. Czy on, będzie, czy on jest w stanie zagrać na mnie bez speli? I co ja mogę teraz wziąć? <laughs> Co tu się dzieje? Dobra, bierzemy Earthquake'a i bierzemy Lightninga. <laughs> Nie mam pytań. I nasze następne dwa piki to jest Freeze i Goblin Curse. Proszę, weź coś z tego, człowieku, proszę. Nie chcę tym grać. Weź coś z tego, nie weźmie. A naszym ostatnim pikiem będzie musiała być jakaś budowla, nie? Bo bez budowli to nie idzie, kurna. No i oczywiście, że nie wziął, więc ja biorę Kursa. I biorę, kurna, Freeza. Z racji tego, że mamy Goblin Baryłkę, to dobra wiadomość, nie musimy brać krzaka, ani innego win condition. A on wziął krzaka, ja pierdolę. Musimy wziąć lock in i musimy wziąć Bomb Tower, żebyśmy mieli jakąkolwiek obronę, chociaż Mortara mogłem wziąć. Ale dobra, już uznajmy, że jest git. I co on teraz weźmie? Nie ma żadnych speli do wzięcia. Ja mam kurna siedem speli. Zajebiście, zarąbista robota, light work. On mi będzie spamował kurna tylko win conditionami, nie? Ja muszę zadawać tak zwany chip damage moim... O, super. Well played. Mam nadzieję, że to starczy. Mam nadzieję, że to starczy na obronę tego. Ale teraz nie mam budowli na następne kilka ruchów, nie? Jestem uziemiony, można by rzec. Muszę mu Earthquake'iem zadać trochę damage'a. Mamy przerąbane, by the way. Tutaj tak, tutaj to baryłką. I tak. Nie no, nadal coś tam nam zada.
O, no to G G's. No to jest to tak G G's. Przysięgam, to jest tak grubo G G's. Musimy to bronić tylko i wyłącznie w taki sposób. On i tak pewnie się dostanie do tej wieży, nie? Freeze, proszę. Dobra, nie wiem, czemu ja tyle eliksira na to zmarnowałem, nie, ale musimy się ratować. Teraz oczywiście, że leci Battle Ram. Czekaj, ja to mogę zlightningować. Oczywiście nie jest to positive elixir trade, ale, ale musimy się ratować, okej. Dobrze, że puścił tą berserker, bo inaczej byłby to zdecydowanie negative elixir trade. E, Barbarian Barrel na zasejwowanie tego damage'a. Super. Nie, dobra, nie da się grać na to, pomocy! Ja pierdzielę, no i po wieży, no, bo wystawiłem za późno. Co ja mogłem zrobić lepiej? Najlepszą rzeczą, by, jaką bym mógł zrobić, w sensie jaką ja bym mógł zrobić, to jakby wystawił e, Goblin, Goblin Gang za wieżę i ja wtedy puszczam kursa, kumacie, nie? E, proszę, niech on to zrobi teraz. Nie zrobi tego teraz, oczywiście. Dlatego muszę puścić Earthquake. E, I w miarę może to wyjdzie. Czekaj, czekaj. Goblin Curse, freeze. Proszę, zadajcie tam coś, goblinsy. Nie, <laughs> co się dzieje, ale jaki damage, ty człowieku. Jaki to damage zadało. E, I proszę, i teraz on tam wystawia Goblin Gang, tak? Tak, wystawił. Czekaj, patrz, patrz to, patrz to, co- patrz, co się dzieje, człowieku, proszę. I ma po wieży, nie gadaj. Ale to zrobiliśmy. Ej, dobra, to jest potencjał na życie. Okej, dobra, szybko, szybko Barbarian Barrel. Bomb Tower, proszę. Okej, e, tutaj Arrowsy, tak, żeby krzaka też walnęły. E, tutaj walimy to tak. E, Earthquake'a tak. I czy to jest perfect defense? Prawie, gdyby tylko ta Berserker e, się odwaliła od nas. Dobra, patrz to. E, tak i tak i proszę. Czy to ma potencjał? Proszę, powiedz, że ma. Ty no patrzcie, prowadzimy, nie mam pojęcia, jak to się dzieje, ale takim deckiem grając prowadzimy. No nie, teraz nam zada. E, niestety tylko z dasha. E, najlepiej jakby walnął Battle Rama, okej. Okej, w sensie Battle Rama in the pocket, wtedy chciałem Lightninga postawić, kumacie. E, proszę, nie walnij. Oczywiście, że walnął. On powinien takie rzeczy stawiać, kurna, za wieżę. Kumasz. E, muszę być ready cały czas, nie? Muszę być cały czas ready. Cały czas gotowy na to, że on będzie stawiał takie głupie rzeczy, a ja to muszę lightningować, nie? Co to jest za kanon w ogóle? What the hell? Muszę go cały czas predictionować. Kumacie. Tak, o i to, tak o! Proszę, proszę, jak pięknie! Jak to pięknie wygląda, błagam! Nie, kurde bele. Tutaj stracimy wszystko zaraz. Nie! Ja pierdzielę, ale było blisko. A szczerze, mega dobrze szło, szło w tym meczu. Ja pierdzielę. Jeśli chcecie część drugą, to koniecznie napiszcie komentarz, bo ja bawiłem się po prostu świetnie. Ale w tym odcinku nic więcej nie zdołamy zdziałać. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, wesprzeć ten kanał, jeśli chcesz należeć do elitarnego grona widzów, którzy wspierają ten kanał. Naprawdę serdecznie polecam. Mój serwer Discord, koniecznie link w opisie i podbij proszę ten filmik, żebym się lepiej plasował na YouTubie. Błagam. Jestem głodny, nie stać mnie na jedzenie.
I bardzo potrzebuję pieniędzy z YouTube'a, więc byłbym wdzięczny, gdybyś po prostu podbił ten filmik. A tak to dzięki za oglądanie, kocham was, do zobaczenia w następnym, trzymajcie się i cześć!